Drogi księże biskupie Grzegorzu, księże infułacie, księża rektorze, drodzy księża, osoby życia konsekrowanego, klerycy, drodzy bracia i siostry. Słowa Jezusa z odczytanej Ewangelii: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, bardzo dobrze oddają postawę biskupów i księży naszej diecezji, których imiona i nazwiska zostały zapisane na kamiennych tablicach umieszczonych na ścianie naszej seminaryjnej kaplicy. Są to słowa Jezusa wypowiedziane do apostołów w wieczerniku przed Jego męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Wiemy, że te słowa Jezus odnosi przede wszystkim do siebie. Mówi o swojej miłości do przyjaciół, którymi są Jego apostołowie. Już was nie nazywam sługami, mówi Jezus, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od mojego Ojca. Jezus ukazuje siebie jako przyjaciela apostołów i ich następców, biskupów i prezbiterów, i nie ma przed nimi tajemnic. Objawił im to, co stanowiło misję, jaką Ojciec Niebieski mu zlecił. Misję zbawienia człowieka przez oddanie za niego swojego życia. W tę misję włączył apostołów i ich następców i kapłanów. Jezus jest Zbawicielem wszystkich, którzy w Niego uwierzą, także tych, którzy uwierzą w Niego w ostatniej chwili swojego życia, w chwili swojej śmierci. Jezus pragnie, aby ci, dla których jest przyjacielem, byli Jego przyjaciółmi. Dlatego zapewne takie samo pragnienie było po stronie apostołów. Oni także pragnęli być przyjaciółmi Jezusa. Przyjaźń domaga się wzajemności, domaga się jedności myśli i działania. Dlatego Jezus mówi do apostołów: wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie, co wam przykazuję.
Aby być przyjacielem Jezusa, trzeba wypełnić to, czego On oczekuje. A On swoją wolę wyjawia bardzo wyraźnie. Słyszymy ją w pierwszym zdaniu odczytanej dzisiaj Ewangelii. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Będziecie moimi przyjaciółmi, mówi Jezus, jeżeli będziecie zdolni do oddania życia za swych przyjaciół, tak jak ja oddałem życie za was. A przyjaciółmi apostołów i ich następców, biskupów i prezbiterów staną się wszyscy, którym oni będą przekazywać to, co usłyszeli od Jezusa. Będą przekazywać tę prawdę, którą On otrzymał od Ojca. To za nich, dla ich zbawienia mają poświęcić swoje życie. Ani apostołowie, ani ich następcy, biskupi i prezbiterzy człowieka nie zbawiają, ale prowadzą do Jezusa. On jest Zbawicielem. Temu dziełu prowadzenia do Jezusa i bycia świadkiem Jego przyjaźni poświęcą swoje życie. Każdy, kto wchodzi na drogę powołania kapłańskiego, jest wezwany, aby stać się przyjacielem Jezusa i by uczestniczyć w Jego zbawczym dziele. Ma stać się przyjacielem dla tych, którzy w Jezusa uwierzą. Ma dla nich poświęcić swoje życie. Różne są formy poświęcenia, oddania życia tym, którym biskup, ksiądz posługuje. Powszechną formą oddania życia dla tych, którzy w Jezusa wierzą, jest codzienna obecność, stała modlitwa i sprawowanie sakramentów świętych. Przez nie zostaje ukazana miłość biskupa i księdza do tych, do których został posłany. Szczególnie ważna jest codzienna obecność pośród wiernych, polegająca na tym, aby uczestniczyć w ich radościach i trudnościach. To dzięki tej codziennej obecności możliwe jest prowadzenie swych wiernych do sakramentów świętych, w których Jezus uzdrawia i zbawia.
Ta codzienna obecność wcale nie jest łatwa. Czasem związana jest z niezrozumieniem, a tym samym z cierpieniem. Ale jak inaczej można okazać miłość, jak nie przez przyjęcie cierpienia i ofiarowania go razem z Jezusem Ojcu Niebieskiemu? Jezus na skazanie na śmierć nie zasłużył. On przyjął niesprawiedliwy wyrok. Wiedział, że w ten sposób dokona się zbawienie tych, którzy go zabiją. W ten sposób wypełnił wolę Ojca Niebieskiego. Kapłan, przyjmując niesłuszne oskarżenia, przebaczając tym, którzy oskarżają, umacnia się w przyjaźni z Jezusem. Czasem jednak, oprócz tej zwykłej formy obecności, ksiądz jest wezwany do oddania życia przez skazanie na śmierć. Dzisiaj gromadzimy się, aby wspomnieć księży z naszej diecezji, którzy na przestrzeni 200 lat jej historii okazali przyjaźń Jezusowi, oddając życie za tych, do których On ich posłał. Ich imiona i nazwiska zostały zapisane na tablicach umieszczonych na ścianie seminaryjnej kaplicy. Za nich składamy tę dziękczynną ofiarę. Oni wszyscy przeszli seminaryjną formację przygotowującą ich do posługi kapłańskiej. Przeszli formację w seminarium w Janowie Podlaskim, w Lublinie, w Siedlcach. Za tych, którzy ich do posługi kapłańskiej przygotowywali, Panu Bogu dziękujemy. Każdy z wymienionych księży zasługuje na to, aby o nim pamiętać. Referaty, których wysłuchamy po mszy świętej, ich historię życia nam przybliżą. Liczba zapisanych nazwisk jest długa. Ona pokazuje, że historia naszej diecezji jest bogata w księży, przyjaciół Jezusa, którzy dla Niego i dla swych wiernych oddali swoje życie. To historia, o której nie powinniśmy zapomnieć, szczególnie dzisiaj, gdy księży się atakuje, oskarża i ukazuje jako nieprzyjaciół człowieka i wrogów Polski. Na centralnej tablicy został upamiętniony ksiądz Stanisław Brzóska, kapelan powstańczych oddziałów walczących na Podlasiu w czasie powstania styczniowego. Dzisiaj mija 160. rocznica jego śmierci przez powieszenie wykonanej na rozkaz cara w Sokołowie Podlaskim.
Dziękujemy Mu za Jego miłość do Jezusa, do Kościoła i do Rzeczpospolitej, której na mapach ówczesnej Europy nie było. On, podobnie jak ci, którym posługiwał, nosił ją w sercu i nie pozwolił jej sobie z serca wyrwać. Taki sam los spotkał proboszcza parafii w Seroczynie, księdza Wawrzyńca Lewandowskiego. Za uwolnienie dwóch powstańców został skazany na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano w Seroczynie. Z czasów zaborów mamy biskupów, arcybiskupa Marcelego Gutkowskiego i biskupa Beniamina Szymańskiego, którzy za wierność Chrystusowi i Kościołowi zostali usunięci z biskupstwa w Janowie Podlaskim i zesłani poza diecezję. Mamy księży, którzy w ramach represji popowstaniowych lub za pomoc unitom zostali zesłani na Sybir i tam zakończyli swoje ziemskie życie. Byli tam razem ze swoimi wiernymi świeckimi i razem z nimi cierpieli i razem umierali. Bracia i siostry, mamy dużą liczbę księży, którzy zginęli w czasie II wojny światowej i po jej zakończeniu. Są to księża, którzy wywiezieni do obozów koncentracyjnych lub zostali zamordowani w parafiach. Pośród nich chciałbym zwrócić naszą uwagę na księdza Jana Niedziałkę, pochodzącego z Żeliszewa, profesora seminarium duchownego w Janowie Podlaskim. Zaangażował się w ruch oporu, był kapelanem Armii Krajowej. Został aresztowany za przewóz antyniemieckich ulotek. W czasie śledztwa nikogo nie zdradził. Został rozstrzelany 12 lutego 1943 roku. Miał 12 lat kapłaństwa. Chciałbym też przypomnieć księdza Romana Ryczkowskiego, proboszcza parafii Rudno. Pozostał razem z parafianami oskarżonymi o nieoddanie kontyngentu i skazanymi za to na śmierć. Został rozstrzelany wraz ze swoimi parafianami 30 maja 1940 roku w pobliskim lesie w majątku Planta. Miał 12 lat kapłaństwa.
Wszyscy księża, którzy zostali zamordowani w obozach koncentracyjnych, oddali swoje życie z miłości do Jezusa, do Jego Kościoła i z miłości do tych, od których zostali zabrani. Z czasów powojennych chciałbym przypomnieć księdza Lucjana Niedzielaka. Pochodził z parafii Hadynów. Święcenia kapłańskie przyjął w 1932 roku. W czasie II wojny światowej był kapelanem Armii Krajowej. Od 1943 roku był administratorem parafii Polskowola. Po zakończeniu II wojny światowej ukończył podjęte wcześniej studia w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, pozostając proboszczem w parafii Polskowola. Ówczesne władze polskie podjęły walkę z podziemiem antykomunistycznym i członkami oddziałów partyzanckich. 5 lutego 1947 roku ksiądz Lucjan został zastrzelony w pobliżu plebanii przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. Ciało księdza rodzina przewiozła do parafii Hadynów i tam zostało pochowane na miejscowym cmentarzu. Drodzy księża, drodzy bracia i siostry, Panu Bogu dziękujemy za wszystkich księży, którzy cierpieli i oddali życie ze względu na miłość do Chrystusa, ze względu na miłość do Jego Kościoła, ze względu na miłość do Ojczyzny Polski. Ich życie stanowi wyraz duchowości, którą zapoczątkowali pierwsi biskupi naszej diecezji, usunięci z niej przez cara za to, że byli wierni Kościołowi i Ojczyźnie. Podobną duchowość wnieśli do naszej diecezji unici podlascy. Pośród nich najbardziej znani są błogosławieni męczennicy z Pratulina. Ta duchowość była podtrzymywana przez biskupa Henryka Przeździeckiego, sługę Bożego biskupa Ignacego Świrskiego, biskupa Jana Mazura i kolejnych biskupów i przez kolejne pokolenia księży. Z tej duchowości wyrośli odważni obrońcy krzyża w Miętnem. Tablice, które po mszy świętej zostaną odsłonięte i pobłogosławione, będą o tych biskupach i księżach, przyjaciołach Jezusa i wiernych przypominać. Będą przypominać wszystkim, którzy tutaj do seminarium będą przybywać, a szczególnie klerykom, którzy do kapłaństwa się przygotowują.
Pamiętajmy, że bardzo ważną cechą naszej diecezjalnej duchowości była i jest obecność księży pośród swych parafian. Poznanie ich i towarzyszenie im w życiu ich wiary. Dziękuję księżom proboszczom, wikariuszom, seniorom za wasze bycie razem ze swymi wiernymi, z dziećmi, z młodzieżą, z rodzicami i osobami starszymi. Tylko w ten sposób można umocniać ich w wierze i prowadzić do Jezusa. Patrząc na naszych poprzedników, módlmy się za nas, abyśmy szli za Jezusem po ich śladach, gotowi oddać życie za Niego i za tych, do których zostaliśmy posłani.